Ja wygrałam, drodzy Państwo, bo
Przyznaję.
<laughs> wygrałam. A tak na poważnie to Le Mariage, tak? Taka nazwa salonu sukien ślubnych. Pani Małgorzata Dudek jest z nami, właścicielka właśnie salonu Le Mariage w Bytomiu.
Dzień dobry.
Dzień dobry. O sukniach ślubnych będziemy dzisiaj mówić i to dużo. I bardzo się z tego cieszymy. No więc zacznijmy od trendów w takim razie. Jak to jest z tymi sukniami?
Co jest modne w tym sezonie?
Co jest modne w tym sezonie?
Co jest modne?
Jeśli chodzi o trendy, to zawsze, ale to zawsze powtarzam, te trendy do mody ślubnej nie wchodzą tak z roku na rok, że nie ma takiego czystego trendu, który tylko w tym roku, w zeszłym nie było i w następnym nie będzie. To jest zawsze proces. To jest tak, że trendy wchodzą, one na początku wchodzą bardzo nieśmiało, tylko się tak pojawiają, pokazują, jakby zaglądały, czy się przyjmą, czy nie. Jak się przyjmą, to z dużym uderzeniem i później też bardzo długo wychodzą. I to jest najczęściej takie minimum 3-4 lata tak naprawdę na każdy trend, ale oczywiście musi być gdzieś ten początek tego procesu. Więc teraz czymś takim naprawdę innym, czego ostatnio, przynajmniej w ostatnich latach nie było, jest taki trend troszeczkę takiego Disney looku, czyli troszeczkę nawiązujemy do takich bajkowych postaci. To już kiedyś, bardzo dawno oczywiście było, bo moda lubi zataczać właśnie taki krąg, tak, i wracać.
I wracać.
Czyli takie odkryte ramiona, odkryte w ogóle tutaj góry, opadające szeleczki, troszeczkę takie nawiązanie, jak nie do Kopciuszka i do innych postaci właśnie takich disneyowskich. Oczywiście tutaj od razu może się wydawać, że to jest taka bardzo obfita moda, ale niekoniecznie, bo taki właśnie troszeczkę księżniczki, szczególnie teraz w tym nowym wydaniu, jak widzimy po niejednej księżnej, bardzo często jest to prostota, gładkie, delikatne, kompletnie bez żadnych ozdób.
Wąskie również.
Wąskie również, dopasowane, bez wielkich halek, bez wielkich kół, ale również właśnie z drugiej strony dużo błysku, bardzo dużo brokatu, I to w różnych formach. Myślę, że brokat właśnie w ostatnim czasie bardzo też tak ewoluował, bo nie jest tylko takim lekkim skrzeniem, takim posypaniem jak gdyby tiulu, ale ma teraz w tym sezonie wzory. Kropeczki, zmazy, wzory nawet jakieś tam delikatnie kwiatowe. Nie wiedzie on takiego jakby głównego prymu w modzie, ale jest tłem dla pięknych koronek, tiuli, nawet w dodatku do jakichś takich bardzo delikatnych sukien, by się wydawało nawet troszeczkę boho, bo boho też teraz ma troszeczkę odsłonę z błyskiem. Wcześniej boho to było wszystko w matach, wszystko w delikatnych takich odsłonach, wszystko mięciutkie i takie wręcz prawie domowe. Tak teraz te boho troszeczkę właśnie przechodzi w taki leciutki błysk, co też myślę, że ma odbicie w tym, że sale boho, które bardzo tak 2-3 lata temu, stodoły, właśnie takie zupełnie klimatyczne rzeczy, teraz zaczynają łączyć z takimi żylandorami kryształowymi. Więc to tutaj na przykład zupełnie na stołach są jakieś takie same zielone dekoracje i do tego kryształowe żylandory. I to troszeczkę też ma odzwierciedlenie później w takiej sukni, gdzie ona też jest cała mięciutka, delikatna, ale gdzieś tam jest troszeczkę tego błysku.
No to jeszcze, jeśli jesteśmy w temacie trendów, to zapytam o kolor, ponieważ podobno biały odszedł już do lamusa i teraz na pierwszy plan wysuwają się inne kolory. Jakie?
Zgadza się. To już też się trzyma od jakiegoś czasu, a już w tym roku to jest zupełnie zdominował, jeśli chodzi o modę sukien ślubnych, kolor taki, wszelkie odcienie takiego nudziaka, czyli takie wpadające w beż, wpadające delikatnie w brzoskwinie, nawet w taki róż delikatny, ale wszystko jest to w takiej tonacji cielistej. Nie jest to taki róż cukierkowy czy soczysta brzoskwinia, tylko wszystko jest takie stonowane przez taki najczęściej podkład w kolorze nude, a do tego bardzo często właśnie koronki są w takiej śmietankowej bieli, żeby były mocniej widoczne, żeby miały taki bardziej wyrazisty charakter, co też często bardzo pięknie podkreśla taką kobiecość w sukniach.
Pani zajmuje się również projektowaniem sukien ślubnych. Często bywa tak, że przychodzi klientka do salonu i ma jakąś wizję i prosi panią właśnie o to, żeby tę wizję wcielić w życie.
Tak, zdarza się, chociaż nie często. Teraz generalnie klientki wolą przyjść, przymierzyć, zobaczyć to na sobie i kupić. Bardzo jest teraz taki praktyczny trend w sukniach ślubnych. Kiedyś było o wiele częściej preferowane właśnie takie, może też przez to, że jednak był mniejszy dostęp do internetu, mniej troszeczkę było takiej wiedzy na ten temat, a teraz wolą klientki przyjść, przymierzyć, zobaczyć, co nie oznacza, że oczywiście wszystkie. Dla tych klientek, które chcą coś naprawdę wyjątkowego, coś innego, to właśnie umawiamy takie wizyty i najczęściej już mają jakieś swoje preferencje. Przymierzamy też gotowe jakieś modele, żeby to nie było też zupełnie w ciemno jakiś dobór zupełnie takich rzeczy innych, bo umówmy się, że suknia ślubna troszeczkę innymi prawami się kieruje niż taki ubiór codzienny. Czasami jest tak, że na co dzień chodzimy bardzo w dopasowanych rzeczach, a tu nagle nam będzie taka rozkloszowana suknia bardziej odpowiadała do naszej sylwetki. Więc tutaj, jeśli chodzi o projektowanie, to jak najbardziej. Bardzo często jest to poprzedzone jakimiś już własnymi inspiracjami, albo po prostu gotowe wzory, które z kolei ja projektuję i pokazuję według tych gotowych wzorów. I wtedy na przykład klientki częściej i chętniej właśnie zmieniają sobie coś w nich. Na przykład górę z jednej sukienki, dół z drugiej, a tkaninę jeszcze z trzeciej. Więc tutaj naprawdę robi nam się taki bardzo fajny koktajl, który może stworzyć taką kreację zupełnie indywidualną dla takich najbardziej nawet wyszukanych gustów.
A na co zwracają klientki najczęściej uwagę? Czy to jednak jest stawianie na wygodę podczas tego długiego, chyba najdłuższego dnia <laughs> w życiu, można powiedzieć, czy też jednak ten wyjątkowy look wychodzi na pierwszy plan? Jak to wygląda?
Myślę, że najczęściej jest to bardzo wypośrodkowane, dlatego że wygoda owszem, ale rzadko tak naprawdę jest na pierwszym planie. Panie bardzo często mówią, że chcą założyć suknię, w której dobrze się czują. To wcale nie oznacza, że będą się w niej czuły wygodnie, <laughs> bo wiadomo, najwygodniej mamy w dresiku, w domu, <laughs> w kapcioszkach, prawda? A jest to taka uroczystość, że jednak na pewne kompromisy trzeba pójść. Aczkolwiek są suknie, które są naprawdę mięciutkie, delikatne, bez żadnych fiszbin, bez żadnych usztywnień. Właśnie tak nawet 2-3 lata temu, gdzie ten styl boho tak naprawdę królował w branży ślubnej, wtedy bardzo duży był na to nacisk, ale myślę, że to też nie było tak, że klientki kierowały się wygodą, tylko znowu szły troszeczkę z trendem ogólnie, który był wtedy przyjęty. Patrzą oczywiście na wygodę, żeby ten ruch był, ale jednak ten look.
<laughs> Są z kolei klientki z drugiej strony zupełnie w tą stronę, że w ogóle wygoda nie ma znaczenia. <laughs> Mieliśmy taką klientkę, która wtedy faktycznie miała taką suknię na olbrzymich halkach, ale to była taka po prostu naprawdę olbrzymia suknia i jeszcze dokładaliśmy, z każdą przymiarką dokładaliśmy i pani powiedziała, ja mogę nawet stać i patrzeć na gości, mogę się nawet nie ruszać, ale ja mam wyglądać. <laughs> Więc to, ale to faktycznie rzadko. Raczej jest to takie wypośrodkowane.
To idąc dalej, czy dopuszczalna jest zmiana kreacji w trakcie trwania imprezy? Czy takie też sytuacje się zdarzają?
Oj, dopuszczalna i to jak najbardziej. Jest to dosyć często spotykane, choć nie zawsze. Po pierwsze, to też zależy od budżetu, bo mieliśmy klientkę, która miała 3 kreacje. <laughs> Także podczas, no co prawda to był dwudniowy ślub, wesele właściwie dwudniowe, ale 2 kreacje były przeznaczone na pierwszy dzień, a trzecia kreacja była przeznaczona na drugi dzień. Są klientki, które do tańca wkładają po prostu już nie takie typowe suknie ślubne, tylko właśnie jakieś miękkie lub wystylizowane w danym tańcu, bo teraz wiadomo, że taniec, pierwszy taniec jest to coś, zawsze było ważne, ale teraz jest taki chyba bardziej dopracowany i czasami jest tak, że dobierają taniec do sukni ślubnej, a czasami przebierają suknię, jeśli to jest naprawdę, szczególnie gdy są pary, które się fascynują więcej tańcem. Kiedyś jeszcze był taka moda, że po 12 przebierały się panny młode, to już rzadkość jest, bo raczej tak dobierają suknię, żeby zostać w niej już do końca imprezy.
A jak to wygląda już w samym salonie? Przychodzi ktoś na przymiarkę i tutaj też ważna rzecz, o to trzeba zapytać. Na ile przed ślubem, weselem powinniśmy wybierać suknię ślubną?
To zależy. Generalnie jeśli chcemy tak naprawdę na spokojnie i mamy dużo tego czasu, bo najczęściej zauważyłam, że klientki tak zaczynają planować ślub 2 lata, jeśli chodzi o wesele, pewnie tam kamerzystów, tu się za bardzo nie znam, jakie są terminy, ale myślę, że są dłuższe. Wtedy panie na spokojnie mają czas, żeby przyjść rok przed ślubem, 10, 8 miesięcy to jest tak jeszcze jak najbardziej dobry czas, żeby wszystko na spokojnie. Ale nie zamykałabym się w tym terminie, ponieważ tak naprawdę nie ma terminu minimalnego. Przynajmniej w naszym salonie, <laughs> ponieważ mamy suknie, które sprowadzamy z zagranicy i jeśli pani właśnie wtedy jest ten rok przed ślubem, czy 10 miesięcy przed ślubem, mamy do dyspozycji wszystkich projektantów. Możemy zamawiać inny rozmiar, inny kolor, jakieś inne opcje typu z trenem, bez trenu, jakieś różne rozwiązania totalnie dowolne, więc wtedy mamy zupełnie taki spokój, luz, wybieramy co chcemy, nie ogranicza nas Czas. No tu wiadomo, że są inne kwestie, które mogą ograniczać, ale czas nas nie ogranicza. Ale z drugiej strony też miałam taką sytuację właściwie prywatną, bo byłam u kosmetyczki zupełnie tak na wizycie takiej typowej. I właśnie ta pani mówi, że wie pani co, bo pani jest z salonu sukien ślubnych, nie mi pani powie, jak to jest, bo mi się narzeczony oświadczył pół roku, jakby oświadczył się i za pół roku zaplanowaliśmy ślub. Ja weszłam na te grupy panien młodych na Facebooku i one mnie tam zlinczowały, że ja już nic nie dostanę, nie dostanę sali, w ogóle żadnej orkiestry, żadnego DJ-a, a do salonu to już w ogóle nie mam po co wchodzić, sobie robić wstydu. <laughs> I powiem szczerze, że dlatego to tak mówi się, że fajnie jest mieć te 8-10 miesięcy, ale co jeśli nie mamy, to po prostu przychodzimy. W salonie, większość salonów, tak jak u nas, jest kilkadziesiąt modeli gotowych, które można dopasować. My mamy jeszcze dodatkowo swoją pracownię, gdzie mamy krawcowe, które szyją projekty od podstaw, szyją gorsety od podstaw, potrafią każdą gotową suknię dopasować praktycznie do kilku rozmiarów, nawet w górę i w dół. Więc to jest bardzo dużo, bo wiadomo, że czasami tutaj się martwimy, a jak nie będzie mojego rozmiaru. To tutaj naprawdę nie ma się o co martwić. Poza tym też można wtedy skorzystać właśnie z projektu takiego zupełnie indywidualnego. Wtedy zależy, ile mamy czasu. Jeśli mamy te 3-4 miesiące, możemy zamówić koronkę, bo koronki też zamawiamy i z Barcelony, i z Mediolanu, więc to są naprawdę bardzo wysokiej klasy, ale trzeba czekać na nie. Z tym, że niektóre koronki mamy w zapasie i jak przyjdzie klientka nawet miesiąc przed ślubem, to po prostu już wybiera z tego, co mamy, ale też na spokojnie na każdą figurę może znaleźć sukienkę. Więc tutaj naprawdę radzę tak nie radzić się, tylko iść, zapytać do salonu, spróbować i się nie ograniczać. No ale oczywiście, jeśli mamy tego czasu dużo, to z pewnością nie warto odkładać na później, no bo wchodzą pewne ograniczenia już później, nie?
Taka koronka z Mediolanu, to powiem <laughs> szczerze, że brzmi dosyć, działa na wyobraźnię, o tak powiem.
Tak, jest, czasami mamy nawet takie, przez to, że bardzo często właśnie jeździmy na targi, również międzynarodowe, spotykamy się właśnie z różnymi przedstawicielami firm, projektantami też, z którymi współpracujemy od lat już tak naprawdę.
Mhm.
Bo salon już 20 lat <laughs> prowadzę, także jest naprawdę, mamy bardzo dużo już takich fajnych znajomości i na każdych targach mamy kolejne. Bardzo często jest tak, że gdzieś znajdujemy dostęp do koronek, jakichś końcówek kolekcji bardzo renomowanych firm. I to są naprawdę takie perełeczki i albo szyjemy gotowy model, który można, albo czekamy, jeśli akurat nie ma takiej wizji do tego, czekamy, zawsze trafi się klientka, która po prostu przyjdzie i się doceni właśnie piękno czegoś takiego naprawdę unikatowego.
No, rozmarzyłam się.
<laughs>
Po jakim czasie można odnowić kolejna impreza?
Oj, <laughs> myślę, że odnawiać możemy nawet już na pierwszą miesięcznicę. <laughs> Myślę, że tutaj wszyscy, łącznie z organizatorami, będą zachwyceni. <laughs> Do mnie może pani też przychodzić co miesiąc po suknię. <laughs> Będę bardzo szczęśliwa. Także no najczęściej jak już panie odnawiają, to najczęściej jest to taka 10. rocznica, 15. rocznica, 20. I też zdarzyło nam się, że panie, nasze klientki przychodziły po kolejną sukienkę. To jest naprawdę coś fajnego, bo wtedy te imprezy zupełnie inaczej wyglądają, bo najczęściej na tych imprezach są znajomi, już tacy naprawdę przyjaciele i taka naprawdę najbliższa rodzina. Już nie ma takiego, że tą ciocię trzeba zaprosić, <laughs> przepraszam, tą ciocię trzeba zaprosić, czy tam babcię, bo się dziadek obrazi, bo to jest siostra, kuzyna kogoś tam, prawda? Więc na takich odnowinach właśnie ślubu to najczęściej już są naprawdę najbliżsi i te suknie wybierane są naprawdę bardzo wyszczałowe. <laughs> I nie białe, tak.
No i nie biały często.
Znaczy tak generalnie, jak już tutaj mówiliśmy właśnie o kolorach, to taka czysta biel to już chyba została tylko dla komunii. Są pojedyncze panie, które mają bardzo takie konserwatywne podejście i rodzina i chcą i po prostu nie wyobrażają sobie inaczej, to zawsze też mamy kilka modeli właśnie takich pokazowych w takiej zupełnie śnieżynce, ale w większości ta biel teraz jest taka śmietankowa. I to już się przyjęło, że już nie ma takiej krystalicznej, takiej niebieskiej tej bieli, tylko jest taka delikatnie śmietankowa, bardzo często nazywana ivory, ale już taka śmietankowa spokojnie może być, a już w ogóle większość jest no właśnie na tym podbiciu takim nudowym, w różnych takich odcieniach. Poza tym one najczęściej te odcienie troszeczkę nie są takie bliżej określone, bo często składają się z kilku warstw. Są na przykład, jeżeli są doły tiulowe, To jest kilka warstw właśnie w kolorze takim ivory. Jest tam na przykład któraś warstwa zdobionego tego brokatu w jakieś tam na przykład takie zmazy delikatne. To już troszeczkę odbija inaczej światło, już troszeczkę nabiera innego koloru, a do tego na przykład któraś z warstw jest w delikatnym beżu albo beżu wpadającym w róż. I to jeszcze wszystko na ogół jest jeszcze z góry rozbielone delikatnie śmietanką, że ta warstwa górna głównie jest zawsze taka śmietankowa i kolor wypadkowy jest oszałamiający. Zawsze inny, zależy nawet używanie tych samych materiałów, zależy, ile warstw się użyje, to już wychodzi inny kolor, więc te kolory to jest naprawdę coś bardzo fajnego i bardzo ciekawego w tym roku.
Brzmi to wszystko bajkowo.
Tak, działa na wyobraźnię. A pani Małgorzata jeszcze opowiada to w taki sposób, że po prostu aż chciałoby się jeszcze raz to wszystko przeżyć. No a my no, już powoli zmierzamy do końca naszej rozmowy, natomiast tanecznym krokiem będziemy przechodzić do tematu, który też pani poruszyła, czyli do tematu pierwszego tańca. Dziękujemy bardzo za przybycie do naszego studia. Mamy nadzieję, że jeszcze spotkamy się na antenie telewizji Sfera z panią Małgorzatą, salon mody ślubnej Le Mariage. Nie pomyliłam.
Nie, bardzo dobrze pani wypowiedziała. Można spolszczyć Le Mariage.
Le Mariage.
Jak najbardziej. Serdecznie dziękuję za zaproszenie.